Czy remake One Piece jest w ogóle potrzebny? Patrząc na to obiektywnie, to raczej nie. Oczywiście uważam, że będą tego atuty, ale przejdę przez nie później. Najpierw może zaadresuję, o co dokładnie chodzi. W zeszłym tygodniu na Jump Festa dwa tysiące dwudziestego trzeciego została ogłoszona informacja o nowej adaptacji One Piece'a pod tytułem The One Piece. I będzie ona prowadzona przez studio wit, które jest znane z pierwszych trzech sezonów Ataku Tytanów, Great Pretendera, Vinland Sagi, Spy Family czy też Osama Ranking. Z tego co wiem, to ten projekt to inicjatywa Netflixa i prawdopodobnie spowodowane to było sukcesem live action One Piece'a, które będzie również otrzymywało drugi sezon. Z racji, że jest to Netflix, to najprawdopodobniej nie będą to tygodniowe ani sezonowe odcinki, a raczej systematyczne publikacje różnej ilości odcinków naraz, tak jak to było robione z szóstym partem JoJo. Projekt jest ogłoszony na długi termin, co oznacza, że chcą zaadaptować znaczną część mangi i prawdopodobnie przestaną w sensownym momencie lub w pełni się poświęcą i oczekują, że zanim nadrobią mangę, będzie ona już zakończona. Jest to na pewno jeden z dziwniejszych fenomenów obecnego systemu anime, ponieważ remake'i nie dość, że są rzadkie, to oryginalna seria One Piece'a produkowana przez Toei dalej się nie skończyła, więc będą one obie produkowane i wypuszczane jednocześnie. Więc trudno nie zauważyć, zwłaszcza z faktem, że jest to Netflix, że ta adaptacja to najzwyczajniejszy skok na kasę i oglądaczy, a powód jest jasny. Nie jestem pewien dokładnie, czy to przez długość One Piece'a lub czy przez fakt, że Netflix nie mógł zdobyć praw na emisję oryginału, ale ewidentnie jest to po to, aby Netflix mógł wypuszczać podstawową serię One Piece'a u siebie na serwisie i zajebać naklejkę nowość obok miniaturki, ponieważ znajdują się na platformie już fani, którzy czekają na drugi sezon live action, więc zachęcenie ich do oglądania alternatywy jest dla Netflixa oczywistym wyborem, zwłaszcza dla ludzi, którym adaptacja live action kompletnie nie siedziała. I zaczynając od negatywnej strony argumentu. Na chuj. Wspomniałem wcześniej, że Netflix może nie mieć chęci ani praw, żeby wypuszczać oryginalnego One Piece'a, co nie? No kurde, sprawdziłem sobie Netflixa w Japonii V P N-em i tam są kurwa wszystkie, i podkreślam, wszystkie pierdolone odcinki. Od najnowszego wychodzą tam tygodniowo, tak jak w telewizji. Kurwa, początkowe odcinki to nawet mają angielskie napisy, więc na chuj jest im potrzebne kolejne anime. W ogóle jakbym miał sponsora na tym filmie, to bym wspomniał inne funkcje, no ale bywa. Szczerze mówiąc, to prawie każde anime, które wychodzi w Japonii, znajduje się na japońskim Netflixie, ale tam za bardzo nie ma angielskich napisów, co dopiero po polsku coś obejrzeć. Patrząc na to z perspektywy innej niż powody Netflixa, bo te najczęściej sprowadzają się do taniego zarobku i skokach na kasę, to są i dobre powody na powstanie takiej adaptacji. Mimo że niektóre wcześniejsze arki One Piece'a były zaadaptowane w filmy specjalne z lepszą animacją, to dużo również ucinały lub zmieniały elementy fabularne, aby dojść do tej samej konkluzji, ale w szybszy sposób, aby zmieścić się w okienku poniżej dwugodzinnym. Arki zaadaptowane w ten sposób to Arlong Park, Alabasta i Skypiea. Jest jeszcze film pokrywający całe East Blue, ale tam to już mocno pocięli elementy fabularne, więc jest to bardziej odświeżenie głównych scen dla zaznajomionych już fanów.
Pomijając już fakt, że One Piece ma pierdyliard odgałęzień w formach filmów kinowych, specjali, owek, kurwa nawet reklam Gillette lub Fanty, to mimo wszystko spodziewałem się takiego ruchu. I taka readaptacja, szczerze mówiąc, marzyła mi się od dawna. I nawet nie żartuję, po prostu nie spodziewałem się, że nadejdzie tak szybko. Sądziłem, że nadejdzie w dalekiej przyszłości, jak One Piece od Toei, jak i manga dobiegnie już końca. Więc póki nie zobaczę jakiegoś trailera z animacją, to ta informacja dalej we mnie nie budzi wiele emocji, mimo że będę to oglądał i jest to coś, co mi się od dawna marzyło i bardzo podoba. Są dwa główne atuty, dla których jest to dobry ruch. Pierwszym jest zwalczanie piractwa na swój sposób. Ta adaptacja ma duże szanse na wlecenie do Polski i mimo że mogliby po prostu jebnąć polskie napisy na tysiąc osiemdziesiąt odcinków, które już mają na serwisie w Japonii, to mimo wszystko, jeśli do tego dojdzie, będzie to pierwszy oficjalny i legalny sposób na oglądanie One Piece'a z polskimi napisami, oczywiście o ile do tego dojdzie. Drugi powód to ten, o którym bardziej się rozgadam, a jest nim fakt, że to będzie po prostu lepsza adaptacja. Mimo że zajmie im więcej czasu, to nie będzie to typowy tasiemiec, zwłaszcza że ma tysiąc sto chapterów do zaadaptowania, więc głównym atutem tej adaptacji będzie brak fillerów. Fakt, będzie to wychodziło przez długi, długi czas i prawdopodobnie nawet przy dobrych wiatrach nie będzie to jeden ark na rok. To mimo wszystko jest to studio wit, które mnie osobiście wizualnie nigdy nie zawiodło. Znaczy to, że ta adaptacja będzie po prostu wyglądała lepiej i miała o wiele lepszy pacing. Jeśli wziąć by mangę One Piece'a i zaadaptować tempem na przykład, nie wiem, Jujutsu Kaisen, gdzie pierwszy sezon pokrywa sześćdziesiąt trzy rozdziały, a drugi aż siedemdziesiąt trzy, to biorąc średnią tych dwóch, czyli sześćdziesiąt osiem rozdziałów na dwadzieścia cztery odcinki powiedzmy, dostajemy około szesnaście dwudziestoczteroodcinkowych sezonów, co daje nam totalną liczbę trzystu osiemdziesięciu czterech odcinków. I wliczam w tą kalkulację rozdziały, które nawet Toei jeszcze nie zaadaptowało, całe tysiąc sto. Oczywiście ta liczba będzie prawdopodobnie większa, ponieważ w kalkulacji wziąłem na przykład bardzo mało realistyczny pacing. Aczkolwiek obecne wydarzenia One Piece'a mogą być ściśnięte do około czterystu odcinków, plus około sto kolejnych, wliczając myśl, że One Piece faktycznie dobiega już powoli do końca. A także potencjalne adaptacje historii okładkowych, które Toei z jakiegoś powodu po prostu porzuciło. Ta adaptacja będzie bardziej treściwa, krótsza i potencjalnie ładniejsza i w moim przekonaniu generalnie, prosto mówiąc, lepsza niż to, co mamy na ten moment. I mimo że można wziąć pod uwagę tylko wygląd, to mogliby skończyć wprawdzie rzeczy na każdym arku po Water siedem, gdzie kreska i rozdzielczość się już poprawia, ale późniejsze arki są przeciągane przez Toei, a na Wano, mimo że animacja jest na wysokim poziomie, to mam nadzieję, że za dziesięć lat, jak wit by robiło ten ark po swojemu, to po prostu wypierdolą w pizdu te głupie aury, które nie mają kompletnie sensu i są dodane przez Toei, aby utrzymać uwagę ludzi w adaptacji połowy rozdziału na odcinek. Ogólnie tutaj się filmik kończy, ale polecam zostać, bo ostatnio, jak mnie nie było, <laughs> taką fajną gierkę znalazłem, co nie? I ona się nazywa Lethal Company, był taki teaser, foreshadowing w, poś- w poście na zakładce społeczność. No i ogólnie z ziomeczkami sobie odpaliliśmy, świetnie się bawiliśmy.
No to Freddy Fazbear, Freddy Fazbear.
Brawo. I przed wyjściem jest.
Freddy Fazbear. To jest Freddy Fazbear, patrzcie na niego.
O cholera.
O skurwysyn.
A ja w sekrecie nagrywałem wszystkie ich rozmowy i prywatne informacje, żeby zrobić sklejkę fajnych momentów.
Ej, spada mi bateria. Ej, z czego się śmiać?
Ogólnie to teraz będzie sekretny kanał reveal, taki shout-out, bo na dniach będzie wstawiany właśnie filmik z tego Lethal Company właśnie.
On tu był, sto procent chłopaki, ja go widziałem.
A tam masz.
No było słychać, no.
Schizofrenię masz.
Ej, tu Ej, tutaj.
Podnoś.
O kurwa!
E, tu jest hej Bruce.
Spierdalaj!
Wow! Wow!
<laughs> Co? Minę wysadzili! Ej, chodź Marcel.
Co to było?
Wstawiłbym go już teraz, ale Pain M B ma problem, żeby klipy swoje podesłać ogólnie. No, macie tutaj klip. I kanał ogólnie nazywa się Flipcio Games, wiem, oryginalna nazwa, ale nie będę go dawał w polecane, to będzie taki sekrecik dla wytrwałych. Wcale tego nie robię, żeby było osiem minut. Wcale nie przez fakt, że w ostatnim roku wstawiłem tylko cztery filmy, a ten będzie piąty, nie licząc fantomowego odcinka na pierwszego kwietnia. No, ja myślę, że zegarek się już kończy, więc trzeba się ładnie pożegnać. Więc klasycznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Cieplutko zapraszam na serwer Discord, link w opisie. Tylko uważajcie na pajęczyny, bo tam kipi życiem jak na pogrzebie. Oczywiście nie zapomnij zostawić po sobie śladu łapą w górę i komentarzem. Z góry dzięki i do następnego.